Hejka kochani, witajcie w moim łóżku. Um, nagrywam taki szybki filmik, bo chciałem się was w sumie zapytać, czy jesteście ciekawi, żeby zobaczyć K F C na moim kanale, bo ostatnim razem, kiedy nagrywałem Q, Q and A na moim kanale, um, nagrałem go pół roku temu prawie, czy rok, nie wiem. W każdym razie, jeżeli jesteście ciekawi K-, Q and A, to <laughs> nie wiem, leżę już w piżamie, jestem w łóżku i mm, nie do końca ogarniam, co się dzieje. Ale jakbyście chcieli zobaczyć K-, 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 Q, Q and A, to zadawajcie mi pytania pod tym filmikiem. Mm, i tak samo, jeżeli byście mieli jakiekolwiek inne prośby na temat jakichkolwiek filmów, to możecie zostawić je pod spodem, a ja zobaczę, co będzie się zgadzało z moją naturą i z moimi zainteresowaniami i może coś dla was z tego uda mi się zrobić, więc będę bardzo wdzięczny za pytania, jeżeli oczywiście chcecie taki filmik. Jest was już sześć tysięcy coś tam, więc podejrzewam, że musi być co najmniej sześć pytań. Okej, no. <laughs> To więc tak, to tyle z dzisiejszego takiego czegoś, nie wiem. Muszę już się spać. Ostatnio kładę się spać o piątej rano za każdym razem. Dobra. Więc tak, tak, tak. Jeżeli chcecie Q and A, to koniecznie zadawajcie pytania pod spodem. Ja się z wami już żegnam i dobranoc.